Przenosimy się do województwa podlaskiego. To tam mamy więcej niż siedmiu agentów na dziesięć tysięcy mieszkańców oraz trzysta dziewięćdziesiąt nieruchomości na tysiąc osób tam mieszkających. Lider nieruchomości Otodom dwa tysiące dwadzieścia województwa podlaskiego. Miejsce trzecie. Dobry Dom Jacek Hajduk. Miejsce drugie. Góralczyk Nieruchomości. Tytuł lidera nieruchomości Otodom dwa tysiące dwadzieścia w województwie podlaskim otrzymuje Północ Nieruchomości. Gratulujemy!
Jest to najlepsze biuro nieruchomości w województwie podlaskim, więc bardzo mi miło. I tutaj patrzę, statuetka. Przede wszystkim chciałbym dla swojego zespołu, prawda, podziękować, bo bez tego by tego, tego nie było, bo najważniejsi w zespole to są ludzie. Można mieć wiele narzędzi, ale prawda, to wynik robi zespół.